Czwarta niedziela Wielkiego Postu. W pierwszym czytaniu zwróćmy uwagę na, na dwie sprawy. Najpierw uderza mnie to, że Samuel, prorok, ma namaścić kogoś na króla, ma wybrać kogoś, kogo Pan Bóg wybierze. I przychodzi do domu Jessego i stoi przed jednym z jego synów, spostrzega Eliaba i mówi: z pewnością przed Panem jest jego pomazaniec. Pan Bóg mu potem mówi, że nie trzeba patrzeć na człowieka tak jak, tak jak patrzą ludzkie oczy, ale trzeba popatrzeć na serce. Pan Bóg tak patrzy. Ale zwróćmy uwagę na to, prorok Samuel, prorok, który już jest prorokiem bardzo znanym w kraju, najbardziej mądry człowiek w całym Izraelu, i on jest w stanie się pomylić. On jest w stanie myśleć po ludzku, po swojemu. On jest w stanie oceniać tak, jak nie ocenia Pan Bóg, czyli oceniać źle. Bardzo dużo pojawia się proroków w tych czasach, którzy tłumaczą, wyjaśniają, mówią, dlaczego jest epidemia, jaka to jest kara, za jakie grzechy. Trzeba być bardzo ostrożnym w takich ocenach, mieć tą niesamowitą pokorę, która mówi, mogę się mylić. Jeżeli prorok Samuel potrafił się pomylić, bo patrzył tylko ludzkimi oczyma, to ja mogę się mylić. Jak ja bardzo muszę być blisko Pana, blisko Pana Boga, blisko Jego światła, żeby usłyszeć ten wewnętrzny głos, który jest przeciwko mojemu ludzkiemu przewidywaniu, czy przeciwko moim, moim ludzkim spostrzeżeniom czy, czy myślom. Bardzo uczy nas pokory to zdanie. To, że prorok Samuel był przekonany, że ma przed sobą wybrańca Bożego, a to nie był on, to nie był on, bo nawet wielki prorok może się mylić. Ale w tym zdaniu, czy w tym fragmencie zwróćmy uwagę na tego Eliaba, bo on po ludzku no, wydawał się takim nadającym się, a jednak Bóg nie wybiera jego, tylko wybiera jego brata. I nie tylko on, ale reszta jego braci Dawida mogło sobie pomyśleć, dlaczego został wybrany Dawid, dlaczego Bóg wybrał akurat jego. Mogli mu zazdrościć, mogli mieć do Pana Boga pretensje. Jednym z takich naprawdę kluczy do spokojnego życia jest taka świadomość, że to Bóg wybiera, że ja nie mogę zazdrościć, że nie mogę mieć pretensji, dlaczego nie ja, tylko ktoś inny. Ja muszę zaufać, że Bóg tak prowadzi świat, tak prowadzi ludzkość, tak też prowadzi moje życie, że wybiera Piotra, a nie kogoś innego, wybiera Jakuba, a nie kogoś innego, wybiera Jana, a nie kogoś innego. Nie dlatego, że ja się nie nadaję, czy nie dlatego, że ja jestem gorszy, nie dlatego po prostu, że chce mi przez to pokazać, że nie jestem kochany. Nie, dlatego, że Bóg ma swój plan. Bóg ma swój plan, Bóg widzi świat inaczej, Bóg każdemu da zna, da, dał z nas takie, a nie inne talenty. I chodzi o taką pokorę, która, która z jednej strony właśnie mówi, no, no Nie jesteś pewny wszystkiego, bo nawet Samuel mógł się pomylić, a z drugiej strony nie wszystko ty musisz robić. Naprawdę zostaw Panu Bogu wybory i nawet jeżeli nie ciebie wybierze do tego, czego byś chciał, to wcale to nie znaczy, że świat się zawali. Dzięki temu, że został wybrany Dawid, Bóg napisał przepiękną kartę w historii Izraela. Kto wie, gdyby się ktoś inny dopchał, czy gdyby spacyfikował Dawida, czy wypchał się przed, jego, przed nim, żeby być na jego miejsce, może ta historia nie byłaby taka piękna. Zaufajmy Bogu i Jego wyborom. Mocno przemawia do mnie dzisiaj psalm, bo to jest psalm dwudziesty trzeci, w którym śpiewamy: Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Dlatego mocno, że przypomina mi się jedenastego wrzesień dwa tysiące pierwszy rok. Pamiętacie, sytuacja bardzo trudna. Nie wiedzieliśmy, czy będzie trzecia wojna światowa, jak się to skończy. Nie tylko wieże w Nowym Jorku, ale atak terrorystyczny wstrząsnął całym światem. I ten psalm kojarzy mi się dlatego, że wtedy wieczorem tego dnia, jedenastego września, George Bush, prezydent Stanów Zjednoczonych, zwrócił się w takim przemowie czterominutowej bodajże do, do, do swojego narodu. I pod koniec swojej przemowy mniej więcej powiedział tak: proszę o modlitwę za tych, których światy zostaje wstrząśnięte, za dzieci, których poczucie bezpieczeństwa i spokoju zostało zdruzgotane. Proszę i modlę się i wzywam siłę, do której zwracaliśmy się przez wieki na tej ziemi słowami psalmu: chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. W kontekście tamtego lęku, w kontekście niepewności jutra, wzywanie siły, która jest mocniejsza od każdego z nas, mocniejsza od jakiejkolwiek siły na świecie, było niesamowitym, mocnym uderzeniem Słowa Bożego. I to Słowo Boże dzisiaj mówi to samo. Nie musi to być przecież prezydent Stanów Zjednoczonych. Liturgia mówi dzisiaj prosto: chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Najważniejsze jest to, bo Ty jesteś ze mną. Dolina raz może być jasna, raz może być ciemna, ale najważniejsze jest, bo Ty jesteś, bo Ty jesteś ze mną. Jeśli chodzi o drugie czytanie, dużo tam jest o moralności, o, o zwracania uwagi innym ludziom, czy o, o tym, żebyśmy się już postępowali jak dzieci światłości. Ale proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Nie miejcie udziału w bezowocnych uczynkach ciemności, a raczej piętnując je, nawracajcie tamtych. Piętnując je, nawracajcie tamtych. Bardzo żyjemy w czasach, kiedy nie można nikomu zwrócić uwagi. Kiedy naprawdę cokolwiek się powie, to każdy powie, że no ja, ja jestem wolny, ja mam prawo do robienia tego, co chcę.
I te ostatnie dni i tygodnie nauczyły nas, że to nie jest tak. Ludzie mówią, patrzcie się, on łamie prawo, patrzcie się, on się tak źle zachowuje, patrzcie się, przez niego ta epidemia jeszcze wzrośnie. Jakby coraz bardziej widzimy społecznie, że to nie jest tak, że pewne zachowania mają wpływ na społeczeństwo. Mają wpływ na społeczeństwo. I nie chodzi o to, żebyśmy się ścigali, żebyśmy się napiętnowali. Nie chodzi o to, że jeśli chodzi o nasze grzechy moralne, żebyśmy po prostu jeden drugiemu wytykali palcem. Ale chodzi o to, żebyśmy nauczyli się choćby zwrócić uwagę, że, że tak się nie robi. Żebyśmy nauczyli się tak żyć, że mam prawo powiedzieć ci, że to mi się nie podoba, bo jestem twoim ojcem, jestem twoją matką, jestem twoim mężem, żoną, bratem, siostrą, sąsiadem, jestem księdzem, jestem chrześcijaninem, jestem twoim współpracownikiem. No przecież ja cię nie ścigam, czy, czy nie wsadzam cię do piekła, ale żebym nie miał przynajmniej prawa powiedzieć, to mi się nie podoba, nie rób tak, nie rób tak, bo to jest złe. Mocne jest to, to wezwanie świętego Pawła. Ono jest przeciwko naszemu takiemu konformizmowi, takiemu, takiemu życiu w spokoju, że każdy sobie będzie robił co chce, bo to jest jego prywatna sprawa. Nie, nie, nie. Nie o to chodzi. Jeżeli żyjemy my w, w światłości, czy jeżeli chcemy żyć, żeby ludzie żyli w światłości, jeżeli nie chcemy, żeby dusza ludzka została zniszczona, żeby była zbawiona, to jest naszym obowiązkiem nawet. Mówi się przecież obowiązkiem, żeby upominać grzeszących. Ciężko jest postawić granice, gdzie pozwolić synowi marnotrawnemu na odejście, a gdzie jednak postawić mu jasno stwierdzenie, czy, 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 czy powstrzymać go od takiego czy innego czynu. Ale żeby chociaż takie minimum sobie wytworzyć, że no chociaż raz, chociaż raz, żebym miał, miał odwagę, miał prawo, miał siłę powiedzieć drugiemu człowiekowi, że to, co robi, jest źle. I też ja z drugiej strony jako grzesznik, żebym chociaż raz miał, miał tą pokorę posłuchania z drugiej strony człowieka, który mówi, no nie rób tak, bo, bo to jest złe. Jesteśmy dla siebie po to, żeby siebie kochać. Ale też miłość polega na tym, że mówi się o tym, co jest niedobre, o tym, co tę miłość może zniszczyć. Ewangelia długa, dziewiąty rozdział. Zwróćmy uwagę na, na ten jeden moment, który jest taki, można powiedzieć, bardzo często podnoszony w tych, w tych dniach i dyskusjach. To jest kwestia człowieka, który się urodził ślepy, niewidomy od urodzenia. I kiedy widzą go, uczniowie pytają się, czy on, dlaczego on taki jest? Czy on zgrzeszył, że się urodził niewidomym, czy jego rodzice zgrzeszyli? Jezus mówi jasno, to nie jest tak, że on zgrzeszył. To nie jest tak, że jego rodzice zgrzeszyli. Nie ma czegoś takiego jak grzechy pokoleniowe. Natomiast to wszystko, co się dzieje, to jest doświadczenie i to doświadczenie może pokazać to, że ty jesteś dobry, może, może pokazać to, że jesteś zły. To doświadczenie może pokazać, objawić Boga przez ciebie i przez twoje życie, ale może też objawić działanie szatana w twoim życiu.
A więc nie traktujmy wszelkie wydarzenia, które są na świecie, nawet to, co teraz jest, jako takie szukanie winnych, polowanie na czarownicę, ale jako okazję, brzydkie to jest może słowo, ale jako doświadczenie czy jako próbę, która jest drogą czy światłem do tego, żeby pokazać, jak Bóg działa, jak Bóg jest wielki, jak dobro może być wielkie. Patrzcie się, jak ludzie są dobrzy. Patrzcie się, jak sobie pomagają. Patrzcie się, jak jesteśmy zdyscyplinowani. Niesamowicie wiele dobra wylewa się w tych dniach z nas, przez nas i, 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 i dla nas, które, które widzimy w powietrzu, żeby to tak traktować, skupić się na tym, co może być dobre, a nie na szukaniu winowajców. Może to jest niedobra analogia do końca, ale jednak Maksymilian Kolbe, kiedy zgłasza się w Oświęcimiu, żeby pokazać miłość do drugiego człowieka, zgłasza się, bo chce oddać życie, nie mówi wielkich kazań na temat przyczyn obozów koncentracyjnych. Nie mówi wielkich kazań na temat tego, dlaczego on powinien zostać ocalony, a inni nie, bo jest księdzem. On po prostu wie, że to jest moment, żeby kochać, że to jest moment, żeby okazać dobroć. Będzie czas na dyskusję do końca świata. Natomiast wykorzystajmy teraz ten moment, żeby kochać, bo nigdy nie ma takiego czasu, w którym ktokolwiek może nam zabronić miłości.